Włączona, kiedy ta jest włączona, żeby, nie, przepraszam, kiedy ta jest włączona, żeby ta się wyłączyła. Czyli z tej strony musimy poprowadzić prąd, czyli stąd do tej bramki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 11, 12, 13. Nie wiem, czy będzie działać z racji tego, że jest spory kawałek. Trzeba rozłączyć, żeby tą włączyć. Żeby Wam pokazać tutaj, że to wszystko działa. Czyli teraz, kiedy ja nacisnę ten przycisk, ta się wyłączy, ta się włączy. Sprawdźmy. Nie zadziałało. Jak widzimy, tutaj nie ma prądu, czyli trzeba zrobić przedłużacz. No, powiedzmy w tym miejscu zrobimy. Pamiętajcie również o kierunku. Kierunek, czyli ta bramka wysyła sygnał, żeby wyłączyć tą bramkę. Tak. Jak teraz widzicie, kiedy podłączyłem już prąd, ta jest zapalona, a ta mi momentalnie zgasła. Czy może to pokażę jeszcze raz, czyli ja tą zresetuję. Widzicie, to automatycznie mi się... Nie, to musiałbym teraz tą wyłączyć najpierw, żeby to działało, bo inaczej nie będzie działał cały system. I teraz, kiedy tą wyłączyłem, mogę tą włączyć. Ta jest włączona, ta jest wyłączona, czyli jak nacisnę teraz ten przycisk, to ta mi się włączy, ta mi się wyłączy. Sprawdźmy. Czyli działa jak najbardziej poprawnie. Czyli pamiętajcie, z tej strony, żeby mówić, żeby wyłączało mi, kiedy ta jest włączona, żeby wyłączało mi inne bramki, to z tej strony musi iść sygnał w jedną stronę przewodem do tamtej bramki ex nor i drugim przewodem w tym kierunku do tej bramki ex nor, a ta bramka ex nor przekazuje dalej do tego mechanizmu. W zależności i teraz czy ta bramka, czy ta bramka jest włączona, to kiedy tu będzie sygnał, ta bramka ma się wyłączyć. Na tej zasadzie. I to samo trzeba zrobić dla trzeciej bramki. Jak widzicie, tutaj mam trzy bramki, tak więc trzecią bramkę ex nor tak samo trzecią trzeba podłączyć.
Czyli od tamtąd tutaj mogę iść przedłużaczem dalej. Z racji tego, że to jest ta druga strona i tutaj nie ma bramki ex nor, czyli to jest ten przewód. Niezależnie czy tutaj chodzi o to, że ona mówi mi, że kiedy ta jest włączona, wszystkie inne mają być wyłączone, czyli tutaj razem mogą być połączone do dwóch bramek, czyli z tej strony może iść, tutaj przedłużaczem, czyli raz bramka, przedłużacz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 12, 11 nawet. Raz, dwa. Pamiętajcie znowu o kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli teraz, kiedy nacisnę... Aha, jeszcze może zanim to nacisnę, to jeszcze podłączymy do drugiego, czyli to jest trójka, połączyliśmy z pierwszego, czyli jeszcze musimy połączyć z drugiego. A z drugiego, czyli tędy. Czyli żeby to działało, może to tu zróbmy tak, zróbmy troszkę krótsze, żeby było więcej miejsca. Ok, przesunąłem to i teraz tutaj trzeba to będzie podwyższyć. Z racji tego, że to musi iść nad, bo nie mogę przecinać kable. Czyli tu muszę iść do góry. Oj, chyba mi nie... O, może. Czyli raz, dwa. Najlepiej na taki bezpieczny poziom, żeby pod spodem. Pamiętajcie, że jakbym tu miał teraz prąd, albo nie wiem, na przykład, o właśnie, coś takiego, i tu miałbym mieć to, to automatycznie zmienia mi na włączony status. Pamiętajcie, że tutaj musi być dwa odstępu kratki. To jest ważne, bo inaczej wam zmieni kierunek, prąd i nie będzie nic działać. Przedłużmy to. 9, 10, 11 i teraz ta bramka wysyła mi sygnał w tą stronę do tamtej bramki, że ta jest włączona, czyli ta ma się wyłączyć. Dokładnie ta lampka. Pamiętajcie znowu o kierunku. Czyli tu, tu, tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. Trzymam jeszcze jeden przedłużacz. Może będzie problem z przedłużaczem ze względu na to, że no, spory kawałek tu odbyło. Najwyżej się poprawi. Ok.
I wydaje mi się, że to, co zbudowaliśmy przed chwilą, to już jest wszystko. Jeszcze tylko sprawdzę, czy na pewno wszystko podłączyliśmy. Czyli tak, od tej bramki idzie do tej, od tej bramki idzie do tej, czyli to mamy załatwione. Z tej strony idzie do tej i do tej, czyli bramka jest cała w 100% zbudowana pierwsza. Z drugiej to idzie do tej, a także do trzeciej. A z tej strony tu od tej do tej i od tej do tej, czyli to też jest w 100% zrobione. I jeszcze jest trzecia bramka, czyli wysyła sygnał do tej, wysyła sygnał do tej, dobrze. I dwie również wracają, czyli według mnie powinno wszystko działać. Ewentualnie może być problem z przedłużaczami, czyli tak, to jest włączona. Jak nacisnę ten przycisk, to tam się włączy, tam się wyłączy. Tak jak mówiłem o tych, czasami trzeba nacisnąć dwa razy. Jak widzicie, ta mi się włączyła, ta mi się wyłączyła. Sprawdźmy, czy 2.1 będzie również działać. Ta mi się wyłączyła, ta mi się włączyła. Sprawdźmy teraz 1.3, czyli ta ma mi się wyłączyć, ta ma mi się włączyć. Raz, dwa. Widzicie, ta się włączyła, ta mi się wyłączyła. Sprawdźmy teraz 3.1. Jest włączona, ta jest wyłączona po naciśnięciu raz. Zobaczcie, nacisnąłem raz, wyłączyła mi się lampka, dopiero przy drugim razie ta mi się włączy. Trochę dziwne, nie wiem, czemu tak się dzieje, no nie potrafię dojść do wniosku. Próbowałem tego repeatera, żeby opóźnić, ale to niestety nie pomaga. No cóż, czyli może pójdę na górę i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda z góry. Ale całą bramkę zbudowaliśmy razem. Jest to dosyć trudne, nie powiem. Żeby to zrozumieć, no trzeba troszkę poćwiczyć na pewno, pobudować troszkę prostszych mechanizmów, najlepiej na początku z dwoma. Pobudować jak to wszystko, jakie są zależności.
A dopiero potem można się zabierać za coś większego, czyli właśnie na przykład za taką bramkę. To jest dla trzech torów. Gdybyśmy chcieli zrobić do czterech torów, wystarczy, że do każdego, tam gdzie są bramki ex nor, podłączy się kolejną bramkę ex nor i najwyżej jeszcze kolejną na przykład dla 6 torów, a tutaj jest dla trzech, dla czterech byłoby jedna bramka więcej, bramka ex nor. Tutaj kolejny przewód po prostu podłączać. Tak samo przy wszystkich innych. Po prostu, że tak, z tej strony wychodziłyby trzy kable, czyli jeden kabel, drugi kabel i trzeci kabel do czwartej bramki, a tutaj po prostu by przechodziły tak jak tu jest, z tym, że z tej strony nie byłby kabel, tylko tu byłaby bramka ex nor i do tej kolejnej bramki ex nor ten kabel by dochodził, a także z czwartej bramki kabel by dochodził. I wtedy przy podłączeniu tak przy wszystkich bramkach cały mechanizm działałby w 100%. Okay, jeszcze to pokażę z góry, a w międzyczasie jeszcze powiem troszkę informacji. Ostatnio troszkę myślałem odnośnie Minecrafta i doszedłem do wniosku, że będę wypuszczał co jakiś czas odcinki odnośnie Minecrafta. Będzie to raczej jakiś serial i stwierdziłem, że nazwę go Architekt na fali. Mój ten program odcinkowy będzie polegał na tym, że będę budował jakieś nowe projekty. Tak jak pierwszym projektem była moja stacja kolejek. I tak co jakiś czas coś zbuduję. Będę pokazywał, jak polepsza się mój świat, jak to wszystko wygląda, jakieś nowe projekty, jak czasami wymyślę jakiś mechanizm. Ostatnio myślałem nad pistonami i wymyśliłem coś mniej więcej. Tak więc też to Wam pokażę w pierwszym odcinku. Już go zapowiadam, że myślę, że w przyszłym tygodniu on wyjdzie. Pokażę Wam, jakie zmiany, pokażę Wam moją twierdzę, jak ona wygląda całkowicie, jak to wszystko wygląda w nocy, a także to, co udało mi się zbudować z pistonami. Ponieważ zauważyłem, że można zbudować coś takiego, że te pistony jak gdyby budują jakąś budowlę, nie wiem, czy dużą, małą, zależne jak już tam chcecie, po naciśnięciu jednego przycisku, czyli naciskam przycisk i nagle coś mi się buduje. To Wam mniej więcej pokażę w przyszłym odcinku. To oczywiście nie jest dopracowane, bo tam sprawdziłem jedną zależność i nie podobała mi się jedna rzecz. Ale to może już więcej powiem w moim konkretnym odcinku, czyli tym pierwszym. Tak więc zapraszam Was do oglądania mojej serii. A na dzisiaj myślę, że się pożegnamy. Tak więc trzymajcie się. Na razie.